Witajcie kochani na Tarot Esme Świadomy Rozwój. Przed nami ogólne czytanie tarota dla zodiakalnych panien na marzec 2025 roku. Będę używała talii Game of the Thrones Tarot, będzie karta pozytywnej kreacji i z talii The Light Six Tarot będę patrzyła kartę, którą nazwałam darem tego miesiąca. Okej. Proszę, by nasze wyższe ja nieustannie nas prowadziły zgodnie z naszym najwyższym dobrem. Co dla naszych kochanych panien na marzec 2025 roku? Panny, jakie energie, jakie potencjały dla Was na marzec 2025 roku? Panny, marzec 2025 roku. No i zobaczmy, główna energia tego miesiąca, król denarów. W przeszłości mamy szóstkę mieczy, w przyszłości mamy kartę kochanków. Pomagać Wam będzie czwórka mieczy, przeszkadzać może dziesiątka denarów i rezultat albo rada królowa kielichów. Okej. Z przełożenia mamy eremitę. No i dołóżmy teraz kartę pozytywnej kreacji, co tutaj dla Was się pokaże. Co dla panien? Karta nowej drogi. Otworzą się dla Ciebie nowe drzwi. Skorzystaj z tej szansy, zostawiając stare za sobą. Ja widzę, że na tą nową drogę to żeście już weszły. Ja wiem, że trochę mam opóźnienie z tymi czytaniami, więc tutaj szóstka mieczy wskazuje, że już przepłynęłyście w zasadzie na tą nową drogę, już ta energia jest wyczuwalna. Ale jeszcze zobaczymy, co się pokaże tutaj jako dar tego miesiąca. Co będzie darem dla panien na marzec?
Co jest dla panien darem na marzec? Ósemka denarów, no to jest wasza karta, to jest energia pracy. Okej, no dobrze. Ja myślę, że przede wszystkim sobie wiele rzeczy w tym miesiącu po prostu poukładacie, bo 8 denarów to jest kontrola nad tym, co się robi, nad swoimi planami, to jest zajęcie się tym, co będzie się działo, prawda, w taki bardzo konkretny sposób i z pewnego rodzaju dyscypliną. Myślę, że to może być dla Was takim darem właśnie, ta dyscyplina, nie uciekanie gdzieś na skróty, nie robienie czegoś po łebkach, tylko bardzo konkretnie. I czy by to tyczyło się właśnie pracy, spraw materialnych, bo mamy też tutaj króla denarów, prawda? Więc czy by to się nie tyczyło tego, a na przykład mogłyby w grę wchodzić jakieś relacje, no bo jednak mamy kartę kochanków i rezultat rada jest królowa kielichów, a królowa kielichów zawsze radzi, by otwierać serce, by kochać, prawda? By też podchodzić z troską do tego, co się dzieje. Więc dla niektórych panien też te karty mogą wskazywać nową drogę uczuciową, jak najbardziej. Ale też, no i to bym powiedziała coś naprawdę takiego konkretnego, bo król denarów, jak się pokazuje jako główna karta, to przede wszystkim będzie wskazywać, jeśli by brać pod uwagę partnerstwo, to osobę, która bardzo tak konkretnie podchodzi do relacji, która działa według konkretnych zasad, czyli jest to taki partner, który będzie brał pod uwagę konwenanse, więc też tutaj myślę, że to może być ważna informacja. Ale gdyby patrzeć tutaj na osoby, które są już w związkach, to też ta karta może oznaczać wsparcie partnera, partnerki, bo to jest czytanie ogólne, więc nie będę tutaj się skupiała, że to musi być koniecznie mężczyzna. Więc tutaj może być jak najbardziej ktoś, kto daje wam takie poczucie bezpieczeństwa. I ta osoba w tym miesiącu może być dla was ważna i relacje z tą osobą mogą być istotne. I to nawet bym powiedziała, że u niektórych może tutaj się wręcz właśnie ta relacja tak pogłębić. Możecie od nowa poczuć do siebie taką prawdziwą miętę. Mówię tutaj zwłaszcza o osobach, które są w stałych związkach dosyć długo. Ale gdyby patrzeć na to tylko i wyłącznie pod kątem takim zawodowym, Zawodowym i też wszystko to, co jest związane z pasjami, to król denarów oznacza, że ważne będzie tutaj takie dojrzałe podejście, bardzo konkretne podejście do tematów zarabiania pieniędzy i tworzenia, działania, tworzenia też tego, co wynika z waszych pasji, albo też takiego zawodowego typowo, bo nie zawsze te dwie rzeczy się ze sobą niestety łączą. Więc król denarów będzie tutaj sugerował, żebyście pamiętali o tym, żeby się cenić, żeby w taki mądry sposób patrzeć na całą sytuację, na sprawy zawodowe, podejmować ważne decyzje. Wtedy karta kochanków mogłaby oznaczać podjęcie ważnej decyzji, skupienie się na wyborze na przykład nowej pracy albo odpowiedniego postępowania w obecnej pracy lub przyjęcia do współpracy kogoś. Też tutaj u niektórych może się to w ten sposób pokazywać, więc z kimś wam może być po drodze. Co wam będzie pomagać na tej nowej drodze, bo pamiętajmy, że jesteśmy na tej nowej drodze. Mamy czwórkę mieczy. Ta karta wskazuje, że w tym miesiącu może być dużo różnego rodzaju intensywności, zwłaszcza że to mogą być też nowe rzeczy, więc może was to gdzieś energetycznie kosztować. Więc czwórka mieczy mówi tutaj, żebyście pamiętały o tym, żeby się dobrze wyspać, żeby się zregenerować, żeby też znaleźć czas po prostu dla siebie, żeby na przykład poczytać sobie książkę, czy obejrzeć jakiś ulubiony serial, czy po prostu pójść na jakiś spacer, albo po prostu posiedzieć trochę samemu, tak żeby nikt do was nie mówił, żeby nic się tak naprawdę nie działo. Też w czwórce mieczy, zwłaszcza w tej talii, tutaj się pokazuje takie właśnie podejście uzdrowicielskie być może, chociaż nie do końca. W każdym razie warto będzie, myślę, zastanowić się, żeby ten czas dla siebie znaleźć, żeby był ten czas na takie wyhamowanie, bo ta praca tutaj, ta intensywność działania może być naprawdę duża w tym miesiącu i wiele rzeczy będziecie mogły zrobić dużo szybciej niż normalnie. Dlatego ten odpoczynek może być tak istotny. Teraz tak, co Wam może tutaj przeszkadzać? No i mamy tutaj dziesiątkę, dobrze mówię, dziesiątkę denarów, bo już źle spojrzałam, ale dobrze, dziesiątkę. I ona tutaj się pokazała na pozycji, co może przeszkadzać.
Czasem ta karta może wskazywać na takie zbyt interesowne podejście do tego, co robimy. Czyli nie patrzymy wtedy na to, że się rozwijamy wraz z tą pracą, że nie patrzymy na jakieś swoje motywacje, takie bardziej humanistyczne, nazwijmy to, ale głównie skupiamy się na tym, żeby zarobić jak najwięcej, że tutaj z tego nie ma żadnego dla nas tak jakby rozwoju. Ja myślę, że ważną rzeczą tutaj będzie, żeby zwrócić uwagę też właśnie na to, żeby też spróbować inaczej do tego podejść, żeby ta nowa droga też pozwoliła Wam tak jakby zmienić swoje podejście w ogóle na przykład do pieniędzy. Oczywiście dziesiątka denarów w negatywie też czasem może powiedzieć, znaczy może mówić coś takiego, że jeśli nie będziecie się cenić, jeśli nie pokażecie światu właśnie, że jesteście tym królem denarów, to może być tak, że właśnie nie dostaniecie takich pieniędzy, jakbyście chcieli. Więc tutaj to jest dla Was jakaś droga. Droga, żeby wykorzystać właśnie ten dar tego miesiąca, czyli właśnie pracę, na rozłożenie tej pracy, na jakiś rodzaj dyscypliny w tym wszystkim i też na zwrócenie uwagi na jakość i motywację tego, co robicie, tak żeby na wszystko mieć czas, bo to też jest tutaj naprawdę ważne. Macie też z przełożenia swoją kartę, kartę Eremity, więc myślę, że ważną informacją dla Was w tym miesiącu może być takie patrzenie na całą sytuację z własnej perspektywy związanej z tym, co już się nauczyliście, z własnych doświadczeń. Bez względu na to, jaką drogę przeszłyście, bo ta szóstka mieczy w przeszłości też tutaj właśnie mówi, że gdzieś tam udało wam się pokonać jakieś trudności i weszłyście na tą właśnie nową drogę, przepłynęłyście. Więc czy to będzie właśnie w nowej pracy, czy w nowym związku, to pamiętajcie, żeby korzystać, żeby mieć ten czas dla siebie, prawda, też znaleźć, ale żeby też korzystać z tego, co już do tej pory się udało wam zrobić. Pod spodem jest szóstka kielichów, więc też tutaj mogą wam pomagać jakieś osoby z przeszłości. Ktoś tutaj może się pojawić właśnie na zasadzie takiej pomocnej dłoni. No i w rezultacie jest królowa kielichów. Tak jak mówiłam, jako rada ta karta mówi, żeby właśnie otwierać swoje serce. Więc jeśli by to była kwestia uczuć, to podejść do relacji bardzo, no tak bym powiedziała, z dużą otwartością, ale też z intuicją. Pamiętajmy, że jak wam coś GPS mówi tutaj przy Królowej Kielichów, jak GPS wam się zapala wewnętrzny ten w serduszku, <laughs> prawda, i mówi idź w to, to jest to, dokładnie to jest to, no to masz to zielone światło, to idź, ale jak coś ci mówi, poczekaj jeszcze. Jeszcze tak, wszystkiego tutaj, nie, wszystkich kart nie wykładaj, no to też na to zwróć uwagę. Dołożymy sobie do tej Królowej Kielichów. Jeszcze tutaj jedną rzecz powiem odnośnie tej Królowej Kielichów w sensie na przykład zawodowym, żeby zwrócić uwagę na te motywacje, z jakich właśnie zarabiacie. Czy jest to tylko i wyłącznie kwestia finansowa, czy jest to szerzej. I tutaj trzeba się doszukać takiego szerszego wpływu. Ta królowa może wam w tym pomóc. Wtedy łatwiej będzie obejść tutaj tę energię w negatywie. No i zobaczmy tutaj jeszcze jedną kartę. <clears throat> Dziewiątka kielichów. No, bardzo dobra karta, karta spełnienia, karta przynosząca też bogactwo. Tutaj mamy skrzynię skarbów, więc myślę, że uda Wam się pokonać i skorzystać właśnie z tego daru ósemki denarów, takiego trochę ustawienia, skorzystania też ze swoich doświadczeń, ale też z taką chęcią właśnie, by ta jakość tego, co robicie, weszła na kolejny poziom. To Wam wtedy może przynieść sukcesy, więc w pracy możliwe właśnie spełnienie, awansy, w sprawach uczuciowych poczucie szczęścia. I też taki właśnie w dziewiątce kielichów bardzo często pokazuje się właśnie takie poczucie, jakby się dostało nagrodę, jakby się po prostu spełniło, jakby się spełniło to, na co dawno czekałyście. Więc myślę, że tą nową drogą, o której tutaj jest mowa, to myślę, że te wrota to są wrota waszego serca, czyli zrozumienia nie tylko i wyłącznie poprzez rzeczy praktyczne, poprzez rozum tak zwany i tak dalej, tylko otwarcie tutaj swojego serca. Wtedy też myślę, że więcej docenicie. Jeszcze o jednej rzeczy powiem. Królowa Kielichów jako rada będzie też mówiła, pamiętajcie o wdzięczności. Dziękujcie za to, co macie. Dziękujcie za to, jacy jesteście. Dziękujcie za ludzi, którzy są wokół was, nawet za tych trudnych, bo ci nas najwięcej uczą tak naprawdę.
Kochani, wszystkiego dobrego. Życzę Wam, kochane panny, pięknego czasu w marcu. No i do usłyszenia w kolejnych czytaniach. Trzymajcie się ciepło. Pa!